I could wait 1,000 days. You never wait for me, you never wait for me. Even when I ran away, you're all that I could see, you're all that I could see. When I could hardly walk on my own, I had to lift myself out of the trench below. Haven't I suffered enough to let you go? Right for all that you, I had you gone. I'm right for all that you, right for all that you, I had you gone. I'm right for all that you, right for all that you, I had you gone. I'm right for all that you,
No, to jest chyba mój ulubiony kadr. Z ciastem na pizzę sprawa jest dość prosta i no szybko bym jej nie nazwał. W każdym razie na dwie duże pizze, na takim powiedzmy średnim cieście. Nie lubię bardzo cienkiego ciasta i nie lubię za grubego ciasta, więc my tak wypośrodkowałem proporcje na dwie pizze. I to jest 750 gram mąki. Ja używam mąki typu 0. Do tego jest około 5 gram soli, paczka drożdży instant, tam jest 7 gram bodajże w tych drożdżach, w tej paczce i 450 ml zimnej wody. Ja wlewam zawsze najpierw 400, wstępnie mieszam I potem dolewam w zależności od tego, jak widzę konsystencję, co się tam robi. Mieszam w robocie kuchennym, dodaję jeszcze do tego 20 ml oliwy z oliwek i po takim wstępnym zamieszaniu, jak widzę, że konsystencja jest ok, zostawiam na około 5-10 minut. To się chyba autoliza nazywa, w sensie auto, takie samo mieszanie składników i czekam, aż one sobie tam zaczną pracować i potem mieszam jeszcze robotem, wyrabiam na najniższych obrotach przez 20 minut. No i potem pakuję to do miseczek. Dzielę od razu sobie na dwie części i zostawiam na noc. Czyli tak jak robię to dzisiaj, mamy wieczór, zagniatam ciasto i jutro na obiad będzie pizza. To jest minimum 12 godzin w lodówce i istotne jest to, żeby woda była zimna. Żeby nie była ciepła woda, bo tam ludzie robią rozczyny i tak dalej, to w ogóle bez sensu. Najprostszy przepis na pizzę. Jedyne co, no to ten czas, te 12, minimum 12 godzin w lodówce. Po 12 godzinach ja po prostu wyciągam, zagniatam ją.
I zasadniczo właśnie ważne jest to, żeby potem nie wałkować tego ciasta, tylko je rozciągać, żeby nie wywałkować pęcherzyków powietrza, które tam w cieście się znajdują, tylko żeby je rozciągnąć do należytych rozmiarów. Ja piekę na papierze do pieczenia, wiem, że niekoniecznie, ale mi jest wygodniej, bo sobie robię pizzę na papierze, potem nie muszę tego podsypywać żadnymi jakimiś kaszami mannymi, mąką i innymi rzeczami. I piekę na kamieniu do pizzy. Ja mam ustawione na czwarty poziom w moim piekarniku. Maksymalna temperatura, grzanie góra z grillem. No i tam 250 chyba stopni jest. I tak się mniej więcej tą pizzkę robi. Pieczemy 10-15 minut. No w zależności od piekarnika trzeba sobie wyczuć. I na koniec jeszcze posypuję serem. A Ela tu się patrzy.